Pracuj! Więcej, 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 nie szarp się, boksuj, boksuj! Ręce wysoko, broda ściągnij, brodę, tak! Boksuj więcej, Kubuś, boksuj więcej, boksuj więcej!
Cały czas Janduła próbuje tą prawą ręką straszyć Skibińskiego.
Pracuj, pracuj! Podejdź, podejdź, Kuba!
Brakuje troszkę dynamiki Skibińskiemu.
Końcówka, Kubuś, końcóweczka! Ciągnij to! Kuba, końcówka! Już, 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 boksuj! Krok do tyłu i boksuj! Teraz, teraz, Kuba, broda!
Słucha się swojego narożnika Janduła, to mi się podoba.
Więcej, więcej, Kubuś!
Kiedy jest polecenie prawy prosty, to ten faktycznie tym prawym prostym bije. To jest ważna cecha i wielu pięściarzy ma z tym problem.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Tak jest, tak jest, Kuba! Tak jest, bij, bij, bij! Więcej ciosów zadajesz, więcej ciosów zadajesz! Tak jest! Brodę już, końcówka, 10 sekund, Kuba!
Obaj są zmęczeni.
Ostatnie siły!
Skibiński wyraźnie zwolnił tempo, tak jakby zaciągnął trochę hamulec ręczny.
Zakończył się pojedynek finałowy w kategorii do 48 kg. Za chwilę werdykt walki i poznamy mistrza i wicemistrza Dolnego Śląska w tej kategorii wagowej.
A więc trzyrundowy pojedynek już za nami. Walka numer 2. Przypominam, pierwszym zwycięzcą finału Mateusz Wojtasiński, Bombardier Wrocław. Janduła reprezentuje również barwy wrocławskiego klubu, ale Gwardii. A my zaraz zobaczymy zwycięzcę.
Jednogłośnie na punkty zwycięża Mateusz Janduła, Gwardia Wrocław.
Podskórnie oczywiście czujemy, kto tym zwycięzcą będzie. Dokładnie. Mateusz Janduła jednogłośnie na punkty. Należy pochwalić go na pewno za umiejętność dostosowania swojego pięściarstwa do przeciwnika.
A do kolejnej walki przygotuje się Aron Orzechniewski, czempion Chojnów, powiat legnicki oraz Adrian Sikora, PKB Polkowice. Będzie walka finałowa w kategorii do 52 kg. Przeczytam obsadę sędziowską.